Aby określić rolę wychowania w obecnym kryzysie świata, powinniśmy zrozumieć, jak doszło do kryzysu. Jest on oczywiście skutkiem błędnych postaw wobec ludzi, własności i idei. Jeśli wywyższamy się nad innych i zachłannie pożądamy własności, to społeczeństwo musi stać się grupą odizolowanych od siebie jednostek. Rezultatem naszego stosunku wobec idei, w którym jedną ideologię przeciwstawiamy innej, musi być wzajemna nieufność i zła wola. Inną przyczyną obecnego chaosu jest zależność. W codziennym życiu, w szkole, na uniwersytecie, od autorytetu i przywódców. Przyczyniają się oni do degeneracji kultury. Kiedy podporządkowujemy się komuś, to nie ma w nas zrozumienia, a jedynie lęk i konformizm prowadzący do okrucieństwa totalitarnego państwa i dogmatyzmu zorganizowanej religii. Poleganie na rządach, organizacjach i autorytetach w sprawie pokoju, który możliwy jest dzięki zrozumieniu siebie, powoduje narastanie konfliktów. Nie może być mowy o trwałym szczęściu, dopóki uznajemy porządek społeczny, w którym panuje niekończąca się walka i antagonizm między ludźmi. Jeśli chcemy zmienić istniejące warunki, musimy najpierw zmienić samych siebie, co oznacza uświadomienie sobie własnych czynów, myśli i uczuć w codziennym życiu. Ale tak naprawdę nie chcemy pokoju, nie chcemy położyć kresu wyzyskowi. Nie godzimy się na ograniczenie naszej chciwości ani na zmianę postaw obecnej struktury społecznej. Chcemy, żeby rzeczy pozostawały takimi, jakimi są, co najwyżej niewielkimi zmianami. Wszystko to sprawia, że silni i przebiegli kierują naszym życiem. Pokoju nie da się osiągnąć za pomocą ideologii. Nie jest on zależny od prawodawstwa. Nastąpi wówczas, gdy zaczniemy rozumieć zachodzący w nas psychologiczny proces. Jeśli unikamy odpowiedzialności za indywidualne działania i czekamy na nowy system, który ma zaprowadzić pokój, to stajemy się tylko niewolnikami tego systemu. Kiedy rządy, dyktatorzy, biznesmeni i władze duchowne spostrzegą, że nasilające się między ludźmi antagonizmy nie przynoszą korzyści i prowadzą do ogólnego zniszczenia, wówczas mogą zmusić nas za pomocą prawa lub innych środków przymusu do stłumienia żądz, nienasyconych pragnień i ambicji oraz do współdziałania dla dobra ludzkości. Tak jak obecnie jesteśmy zachęcani do współzawodnictwa i bezwzględności, możemy być w przyszłości zmuszani do szanowania innych ludzi i pracy dla całego świata.
Jeśli będziemy wszyscy dobrze odżywieni, ubrani i bezpieczni, to nie uwolnimy się od konfliktów i antagonizmów. Przesuną się one na inną płaszczyznę, stając się jeszcze bardziej szatańskie i zgubne. Moralne i sprawiedliwe działanie jest spontaniczne, a zrozumienie może przynieść człowiekowi pokój i szczęście. Wierzenia, ideologie i zorganizowane religie nastawiają nas wrogo do bliźnich. Konflikt istnieje nie tylko pomiędzy różnymi społeczeństwami, ale pomiędzy grupami takiego samego społeczeństwa. Musimy zrozumieć, że dopóki utożsamiamy się ze swym krajem, dopóki trzymamy się kurczowo bezpieczeństwa, dopóki jesteśmy uwarunkowani dogmatami, istnieć będzie konflikt i cierpienie zarówno w nas, w nas samych, jak i na świecie. Dochodzimy w tym miejscu do kwestii patriotyzmu. Kiedy czujemy się patriotami? Oczywiście nie jest to uczucie znane nam na co dzień. Podręczniki szkolne, gazety i inne środki propagandy zachęcają nas gorliwie do patriotyzmu, stymulują narodowy egotyzm przez wychwalanie bohaterów narodowych i wmawianie nam, że nasz kraj i sposób życia są lepsze niż inne. Ten duch patriotyzmu karmi naszą próżność od dzieciństwa do starości. Stale powtarzane twierdzenia, że należymy do pewnej politycznej i re- religijnej grupy, że jesteśmy członkami tego lub innego narodu, schlebia naszemu małemu ja do tego stopnia, iż jesteśmy gotowi zabijać lub dać się zabić za swój kraj, naród albo ideologię. Wszystko to jest bezsensowne i nienaturalne. Z całą pewnością istota ludzka jest ważniejsza niż narodowe lub ideologiczne podziały. Separatystyczny duch nacjonalizmu szerzy się jak ogień na całym świecie. Patriotyzm jest kultywowany i chytrze wykorzystywany przez tych, którzy dążą do ekspansji, władzy i bogactwa. Każdy z nas pragnie tych rzeczy i uczestniczy w tym procesie. Podbój innych krajów i ludów dostarcza nowych rynków dla towarów, jak również dla politycznych czy religijnych ideologii. Na wszystkie te przejawy przemocy trzeba patrzeć bez uprzedzeń, to znaczy nie identyfikując się z żadnym krajem, narodem czy ideologią, lecz usiłując odkryć prawdę. Wielką radość daje spostrzeganie rzeczy jasno, bez podlegania wpływom cudzych opinii i nauk, niezależnie czy pochodzą one od rządu, specjalistów czy uczonych. Jeśli raz naprawdę dostrzeżemy, że patriotyzm stanowi przeszkodę na drodze do ludzkiego szczęścia, nie będziemy musieli zwalczać w sobie tej fałszywej emocji. Opuści ona nas na zawsze.
Nasze ja ujawnia się poprzez nacjonalizm, świadomość klasową lub rasową i patriotyzm. Czym w końcu jest naród, jeśli nie grupą jednostek żyjących wspólnie z przyczyn ekonomicznych i dla zapewnienia bezpieczeństwa? Z lęku i zachłannej samoobrony rodzi się pojęcie mojego kraju. Wraz z jego granicami i ograniczeniami celnymi, umożliwiając braterstwo i jedność ludzkości. Pragnienie osiągnięć i posiadania zdobyczy, tęsknota za tu utożsamianiem się z czymś większym od nas, wzbudza ducha nacjonalizmu. Staje się on przyczyną wojen. W każdym kraju rząd zachęcony przez zorganizowaną religię podtrzymuje nacjonalizm. Nacjonalizm jest chorobą i nigdy nie doprowadzi do jedności świata. Nie może dojść do zdrowia dzięki chorobie. Trzeba najpierw uwolnić się od choroby. Jesteśmy nacjonalistami gotowymi bronić naszych suwerennych państw, wierzeń, zdobyczy i dlatego nieustannie zbroimy się. Własność i idee stały się dla nas ważniejsze niż ludzkie życie, czego wyrazem jest przemoc i antagonizmy. Podtrzymując, podtrzymując suwerenność swego kraju, poświęcamy swych synów, otaczając kultem państwo, które jest tylko projekcją nas samych. Składamy w ofierze swe dzieci dla osiągnięcia własnej satysfakcji. Nacjonalizm i suwerenne rządy stanowią przyczynę i narzędzie wojny. Nasze obecne instytucje społeczne nie mogą rozwinąć się w światową federację, gdyż mają chore podstawy. Parlamenty i systemy wychowania, które podtrzymują narodową suwerenność i podkreślają ludzkie znaczenie grupy, nigdy nie położą kresu wojnie. Każda oddzielna grupa ludzi ze swymi władcami i podwładnymi stanowi źródło wojny. Dopóki nie zmienimy w sposób zasadniczy obecnych stosunków między ludźmi, przemysł będzie przyczyniał się do zamętu, stając się narzędziem zniszczenia i cierpienia. Dopóki istnieje przemoc, tyrania, oszustwa i propaganda, nie można urzeczywistnić braterstwa między ludźmi. Kształcenie ludzi na doskonałych inżynierów, światłych uczonych, zdolnych administratorów, zręcznych robotników nigdy nie zbliży ciemiężycieli i uciemiężonych. Wyraźnie widać, że nasz obecny system wychowania, podtrzymujący wiele przyczyn wrogości między ludźmi, nie zapobiegł masowym mordom w imię ojczyzny lub Boga. Zorganizowane religie wraz ze świeckim i duchowym autorytetem nie zapewnią ludziom pokoju, gdyż są owocem naszej niewiedzy, lęku, pozorów wiary i egotyzmu.
Pragnąc bezpieczeństwa teraz i w przyszłości, tworzymy instytucje i ideologie mające je zagwarantować. Im bardziej jednak zabiegamy o zapewnienie sobie bezpieczeństwa, tym jest to trudniejsze. Pragnienie bezpieczeństwa jedynie pogłębia podział i umacnia antagonizm. Jeśli do głębi odczujemy i zrozumiemy tę prawdę, nie tylko intelektualnie, lecz całą naszą istotą, wówczas zaczniemy zmieniać w zasadniczy sposób swój stosunek do bliźnich, tylko wtedy stanie się możliwe osiągnięcie jedności i braterstwa. Większość z nas dręczona jest przez lęki, co powoduje, że troszczymy się tak bardzo o swoje bezpieczeństwo. Mamy nadzieję, że jakimś cudem wojny się skończą, a równocześnie oskarżamy inne narody o podżeganie do wojny. One z kolei obwiniają nas o jej rozpoczęcie. Chociaż wojna jest w sposób oczywisty destrukcyjna, przygotowujemy się do niej i rozwijamy w młodzieży wojownicze usposobienie. Czy jest miejsce w procesie wychowania na szkolenie wojskowe? To zależy, na kogo chcemy wychować nasze dzieci. Jeśli chcemy poddać ich umysły surowej dyscyplinie, jeśli naszym zamiarem jest wychować ich na nacjonalistów, nieodpowiedzialnych wobec społeczeństwa jako całości, to trening wojskowy jest dobrą ku temu metodą. Jeśli pragniemy śmierci i zniszczenia, to trening wojskowy ma duże znaczenie. Zadaniem generałów jest planować i prowadzić wojnę, a jeśli naszą intencją jest ciągła walka z sąsiadami, to staramy się za wszelką cenę mieć więcej generałów. Jeśli żyjemy tylko po to, aby pozostawać w konflikcie z samym sobą i z innymi ludźmi, jeśli chcemy przedłużyć rozlew krwi i cierpienie, to musimy mieć więcej żołnierzy, polityków i więcej wrogości. To właśnie aktualnie obserwujemy. Współczesna cywilizacja opiera się na przemocy i igra ze śmiercią. Dopóki będziemy rozwijać kult siły, przemoc będzie obecna w naszym życiu. Jeśli chcemy spokoju, uczciwych stosunków między ludźmi, chrześcijanami, Hindusami, Rosjanami, Amerykanami, jeśli chcemy, aby nasze dzieci były zintegrowanymi istotami ludzkimi, to trening wojskowy jest bezwzględną ku temu przeszkodą, jest błędną drogą do tego celu. Jedną z głównych przyczyn nienawiści i walki jest wiara, że jakaś klasa czy rasa jest lepsza od innych. Dziecko nie ma świadomości klasowej ani rasowej. To w domu rodzinnym, szkole lub w obu tych miejscach wszczepia mu się poczucie odrębności. Ono samo nie dba, czy jego towarzysz zabawy jest murzynem, Żydem czy braminem, ale społeczeństwo nieustannie kształtuje jego umysł.
Powstaje tu problem, który nie dotyczy dziecka, lecz dorosłych. Stworzyli oni odizolowane środowisko i fałszywe wartości. Co leży u podłoża zróżnicowania istot ludzkich? Ciała nasze mogą mieć różną budowę i kolor. Twarze mogą być niepodobne, lecz wewnątrz nie różnimy się tak bardzo. Jesteśmy dumni, ambitni, zazdrośni, gwałtowni, zmysłowi, żądni władzy. Zdejmijmy maski i pozostańmy obnażeni, ale my nie chcemy zobaczyć swojej nagości. Przypisujemy duże znaczenie zewnętrznej formie, co świadczy, jak niedojrzali i dziecinni jesteśmy. Aby umożliwić dziecku dojrzewanie wolne od przesądów, trzeba najpierw przełamać wszelkie przesądy w sobie samym i w swoim środowisku, co oznacza zniszczenie struktury tego bezmyślnego środowiska, które sami stworzyliśmy. W domu możemy mówić dziecku, jak niedorzeczną rzeczą jest zwracanie uwagi na czyjąś przynależność klasową lub rasową i ono prawdopodobnie zgodzi się z nami. Kiedy jednak pójdzie do szkoły i będzie bawić się z innymi dziećmi, zostanie zarażone duchem separatyzmu. Może też tak być, że poglądy domowników są wsteczne, a wpływ szkoły postępowy. W każdym przypadku dziecko uwikłane jest w walkę pomiędzy domem a środowiskiem szkolnym. Aby rozsądnie wychować dziecko, tak aby widziało na wskroś bezsensowne uprzedzenia, trzeba pozostawać z nim w ścisłym kontakcie. Musimy rozmawiać z dzieckiem i umożliwić mu słuchanie inteligentnych rozmów. Musimy pobudzać go do badawczej podstawy i niezadowolenia z tego, co jest w nim, pomagając mu w ten sposób odróżnić prawdę od fałszu. Stała dociekliwość i prawdziwe niezadowolenie rodzi twórczą inteligencję, ale niezmiernie trudno jest podtrzymywać badawczą postawę i niezadowolenie. Większość ludzi nie chce, aby ich dzieci posiadały ten rodzaj inteligencji, gdyż bardzo nieprzyjemnie przebywać jest z kimś, kto stale kwestionuje uznane wartości. Wszyscy jesteśmy niezadowoleni, kiedy jesteśmy młodzi, lecz uczucie to szybko mija, stłumione przez naśladowcze skłonności i kult autorytetu. W miarę jak dorastamy, zaczynamy krystalizować się w byciu zadowolonym, a jednocześnie pełnymi lęku.
Zostajemy zwierzchnikami, kapłanami, urzędnikami bankowymi, kierownikami w fabrykach, technikami i w ten sposób powoli zaczyna się rozkład. Ponieważ pragniemy zachować swoje stanowisko, popieramy destrukcyjne społeczeństwo, które umieściło nas na określonej pozycji i zapewniły pewną dozę bezpieczeństwa. Państwowa kontrola procesu wychowania jest klęską. Nie ma nadziei na pokój i ład w świecie, dopóki kwestia wychowania pozostaje w rękach państwa lub zorganizowanej religii. Tymczasem państwo w coraz większym stopniu przejmuje opiekę nad dziećmi i ich przyszłością, a jeśli nie rząd, to organizacje religijne starają się kontrolować proces wychowania. Uwarunkowanie umysłu dziecka w celu przystosowania go do określonej ideologii politycznej lub religijnej wzbudza wrogość między ludźmi. W społeczeństwie opartym na współzawodnictwie nie można realizować braterstwa. Nie doprowadzi do niego żadna reforma, dyktatura czy metoda wychowawcza. <clears throat> Dopóki ty pozostajesz Nowozelandczykiem, a ja Hindusem, niedorzecznością będzie mówić o jedności ludzi. Jakże możemy obcować jako istoty ludzkie, jeśli ty w swoim kraju, a ja w swoim, zachowujemy religijne przesądy i ekonomiczne systemy? Jakże możliwe jest braterstwo, dopóki patriotyzm oddala ludzi od siebie? Miliony ludzi żyją ograniczone ciężkimi warunkami życia, podczas gdy inni żyją w dobrobycie. Jak można doprowadzić do jedności ludzkości, jeśli bogaci mają władzę, a biedni również jej pragną, jeśli źle podzielono ziemię, gdyż nieliczni odżywiają się dobrze, a inni głodują? Jedna z trudności wynika z faktu, że nie myślimy poważnie o tych sprawach, gdyż zakłóca nam to spokój ducha. Wolimy zmieniać stan rzeczy w sposób dla siebie korzystny i dlatego niepokoi nas własna pustka i okrucieństwo. Czy można osiągnąć spokój przemocą? Czy można zrealizować go stopniowo w powolnym procesie? Z pewnością miłość nie jest kwestią ćwiczenia czy czasu. Ostatnie dwie wojny toczyły się w obronie demokracji. Obecnie przygotowujemy jeszcze bardziej niszczycielską wojnę, a ludzie mają coraz mniej wolności. Cóż by się stało, gdyby ominąć tak oczywiste przeszkody na drodze do zrozumienia, jak autorytet, wiara, nacjonalizm, hierarchia?
Bylibyśmy ludźmi bez autorytetu, odnoszącymi się do siebie w sposób bezpośredni. Wtedy być może pojawiłyby się miłość i współczucie. W procesie wychowania, podobnie jak w innych dziedzinach życia, najważniejsi są ludzie rozumiejący i kochający. Tacy, którzy nie posługują się pustymi frazesami i intelektualnymi koncepcjami. Jeżeli mamy wieść szczęśliwe, rozumne i pełne miłości życie, to bardzo ważne jest zrozumienie samego siebie. Jeśli mamy stworzyć prawdziwe, oświecone społeczeństwo, to musimy mieć wychowawców, którzy rozumieją przebieg procesu integracji i którzy zdolni są przekazywać swe rozumienie dziecku. Tego typu wychowawcy mogliby stanowić niebezpieczeństwo dla obecnej struktury społeczeństwa. Ale tak naprawdę nie chcemy tworzyć oświeconego społeczeństwa. Nauczyciel, który, dostrzegając znaczenie pokoju, zwróciłby uwagę na konsekwencje nacjonalizmu i głupotę wojny, szybko straciłby na stanowisko. Wiedząc o tym, większość nauczycieli idzie na kompromis i tym samym pomaga utrzymać obecny system wyzysku i przemocy. Z całą pewnością, aby odkryć prawdę, musimy uwolnić się od konfliktu wewnętrznego, konfliktu z naszymi sąsiadami. Jeżeli nie przeżywamy konfliktu w sobie, to również nie jesteśmy w konflikcie zewnętrznym. Konflikt wewnętrzny przeniesiony na zewnątrz staje się konfliktem światowym. Wojna jest krwawą projekcją naszego codziennego życia. Kondensuje się z naszej codziennej aktywności. Jeśli nie nastąpi w nas przemiana, to nadal istnieć będą narodowe i rasowe antagonizmy, dziecinne spory o ideologię, mnożenie żołnierzy, salutowanie flagą i liczne akty brutalności prowadzące do zorganizowanego mordu. Wychowanie zawiodło na całym świecie, przyczyniając się do zniszczenia i nędzy. Rządy ćwiczą młodzież na sprawnych żołnierzy i techników, kultywuje i wzmacnia się przesądy. Biorąc te fakty pod uwagę, musimy zająć się badaniem znaczenia egzystencji, sensu i celu naszego życia. Musimy odkryć skuteczne metody tworzenia nowego środowiska. Środowisko bowiem może uczynić z dziecka nieczułego specjalistę lub wrażliwą, inteligentną istotę ludzką. Wszystko to wymaga zrozumienia roli odpowiedzialności we wzajemnych stosunkach. Zrozumiemy, jeśli będzie w nas miłość, a nie tylko wiedza. Im większa będzie nasza miłość, tym większy będzie jej wpływ na społeczeństwo. Ale my wszyscy mamy umysły, a nie serca. Kultywujemy intelekt i gardzimy pokorą. Gdybyśmy naprawdę kochali swoje dzieci, chcielibyśmy ocalić je i chronić, nie pozwolilibyśmy, aby stały się ofiarą wojen.
Myślę, że naprawdę pragniemy zbrojeń, lubujemy się w pokazach potęgi militarnej, w mundurach, rytuałach, pijaństwie, zgiełku i przemocy. Nasze codzienne życie jest odbiciem tej brutalności w miniaturze. Niszczymy się wzajemnie przez nienawiść i bezmyślność. Pragniemy być bogaci. Im więcej posiadamy, tym bardziej stajemy się bezlitośni, choć możemy dawać wielkie sumy na cele dobroczynne i oświatę. Ograbiwszy ofiarę, zwracamy jej część łupu i nazywamy to filantropią. Nie sądzę, abyśmy byli świadomi, do jakiej katastrofy zmierzamy. Większość z nas żyje bezmyślnie i pośpiesznie, pozostawiając rządom i politykom kierowanie naszym życiem. Wszystkie bez wyjątku suwerenne rządy muszą przygotować się do wojny. Rząd musi kontrolować obywateli, aby wyszkolić ich i przygotować do skutecznego wykonywania obowiązków. Ludzie muszą działać jak maszyny i być bezlitośnie sprawni. Jeśli życiowym celem jest niszczyć lub być niszczonym, to wychowanie musi zachęcać do bezwzględności. Nie jestem wcale pewny, czy tego właśnie nie pragniemy w głębi serca, gdyż bezwzględność idzie w parze z kultem sukcesu. Suwerenne państwo nie chce, aby jego obywatele byli wolnymi ludźmi, kontroluje ich za pomocą propagandy, zniekształconych interpretacji wydarzeń historycznych i tym podobne. Wychowanie staje się w związku z tym nauczaniem tego, co myśleć, a nie jak myśleć. Gdybyśmy myśleli niezależnie o obecnie istniejących systemach politycznych, moglibyśmy stać się niebezpieczni. Wolne i niezależne instytucje mogłyby wydać pacyfistów lub ludzi myślących wbrew linii panującego reżimu. Właściwe wychowanie stanowi niebezpieczeństwo dla suwerennych rządów i dlatego zapobiega się mu za pomocą surowych lub subtelnych środków. Wychowanie i podział żywności stały się narzędziem kontroli ludzi w rękach paru osób. Lewicowe i prawicowe rządy są obojętne wobec tych spraw tak długo, jak długo jesteśmy wydajnymi maszynami do wytwarzania towarów i pocisków. Fakt, że dzieje się tak na całym świecie, oznacza, że my, którzy jesteśmy obywatelami i wychowawcami odpowiedzialnymi za istniejące rządy, nie troszczymy się zbytnio o to, czy istnieje wolność, czy niewola, pokój, czy wojna, dobrobyt, czy nędza.
Chcielibyśmy dokonać pewnych reform, ale większość z nas boi się wzburzyć obecne społeczeństwo i zbudować całkowicie nową strukturę, gdyż wymagałoby to radykalnej zmiany nas samych. Z drugiej strony istnieją ludzie dążący do gwałtownej rewolucji. Pomogli oni zbudować istniejący porządek społeczny z wszystkimi jego konfliktami, zamętem i nędzą, a teraz pragną zorganizować doskonałe społeczeństwo. Czy jest ktoś, kto może tego dokonać, jeśli to my właśnie stworzyliśmy obecne społeczeństwo? Wiara, że można osiągnąć pokój za pomocą przemocy, oznacza poświęcenie teraźniejszości dla przyszłego ideału, a dążenie do słusznego celu za pomocą niewłaściwych środków jest jedną z przyczyn katastrofy. Nadmierne przywiązanie do wartości zmysłowych wytwarza truciznę nacjonalizmu, ekonomicznych barier, nieograniczonych rządów i patriotyzmu, wszystkiego, co uniemożliwia współpracę między ludźmi. Społeczeństwo opiera się na relacji między tobą a innymi ludźmi. Jeśli braknie zrozumienia tych stosunków, nie jednowymiarowo, ale integralnie jako całościowego procesu, to zmuszeni jesteśmy powielać ten sam rodzaj struktury społecznej, co najwyżej powierzchownie zmodyfikowanej. Jeśli mamy zmienić radykalnie nasze obecne stosunki międzyludzkie, które przyniosły światu niewypowiedzianą nędzę, to naszym podstawowym celem jest przemiana samych siebie dzięki samopoznaniu. Wracamy więc do centralnej sprawy, która dotyczy nas samych. Ale my unikamy tej kwestii i przerzucamy odpowiedzialność na rządy, religię i ideologię. Rząd jest tym, czym my jesteśmy. Religie i ideologie są tylko projekcją nas samych. Dopóki nie zmienimy się gruntownie, nie może być mowy o właściwym wychowaniu ani o pokoju na świecie. Poczucie zewnętrznego bezpieczeństwa pojawi się tam, gdzie panuje miłość i inteligencja. Czy świat pełen konfliktów i nędzy, w którym nie mamy poczucia bezpieczeństwa, nie świadczy o bezowocności dawnych i obecnych systemów wychowania? Naszym bezpośrednim obowiązkiem jako rodziców i nauczycieli jest zerwać z tradycyjnym myśleniem i uzależnieniem się od opinii ekspertów. Umiejętności techniczne nie dadzą nam możliwości zarabiania pieniędzy i dlatego większość z nas jest zadowolona z obecnej struktury społecznej, ale prawdziwy wychowawca interesuje się tylko właściwym życiem, właściwym wychowaniem i właściwymi środkami utrzymania.
Im bardziej jesteśmy w tych sprawach nieodpowiedzialni, tym większą odpowiedzialność za ryzyko przejmuje państwo. Stoimy w obliczu nie politycznego czy ekonomicznego kryzysu, lecz kryzysu ludzkich wartości, któremu nie może zapobiec żadna partia czy system polityczny. Nadciąga kolejna katastrofa, a większość z nas nie robi nic, aby jej zapobiec. Żyjemy z dnia na dzień tak samo jak dotychczas, nie chcemy odstąpić od fałszywych wartości i zacząć żyć w odmienny sposób. Zgadzamy się jedynie na prowizoryczne reformy, które prowadzą do problemu dalszych reform. Gmach, który zbudowaliśmy, kruszy się, ściany pękają i niszczy je ogień. Musimy opuścić ten budynek i zacząć budować na nowym miejscu, na nowych fundamentach, odmiennych wartościach. Nie możemy odrzucić technicznej wiedzy, ale możemy stać się świadomi swej brzydoty, bezwzględności, oszustw, braku uczciwości i miłości. Uwalniając się od nacjonalizmu, zazdrości i żądzy władzy, można ustanowić nowy ład społeczny. Pokoju nie można osiągnąć dzięki powierzchownym reformom, czy też zmianie pojęć i przesądów. Można go osiągnąć tylko wtedy, gdy zrozumiemy, co kryje się za powierzchownym obrazem życia. Dzięki temu powstrzymamy falę zniszczenia wywołaną przez agresję i lęk. Pojawi się wówczas nadzieja dla naszych dzieci i możliwość ratunku dla świata. Dziękuję, czytał Julian Tuzin.